No i witam znowu, tym razem spod Deggendorfu. Jesteśmy w Autohaus Greina. Będziemy odbierać tutaj tą ładną Asterkę, piątkę. Chcieliście Ople, napisaliście co z Oplami, co z Oplami. No to będą Ople. Mamy Astrę piątkę. Już mamy już załadowane Insignię i czwórkę Astrę. Będziemy jeszcze piąteczkę ładować, wam później pokażę. Dobra, idziemy do naszej kochanej pani Gertrudy. Pokazać się, że jesteśmy, wypić kawę i spadać do domu. No i wcześniej wspomniana Astra, teraz ja wam pokażę to już w całości na, na, na lawecie ją macie. Jest to dwa siedemnasty rok, jeden cztery C D, czyli sto pięćdziesiąt koni, Astra piątka w wersji Enjoy. Tak autko tutaj wygląda od dołu. Zasadniczo generalnie bardzo ładne auto, zadbane. Tu, gdzie żeśmy ją brali w Garnierze, jest serwisowane do samego końca miała w kwietniu tego roku serwis, wymieniane oleje, takie tam pierdoły. Jak widzicie, samochód jest cały, a więc haczyk jest wiadomy, auto swoje kosztuje. Fakt faktem eksploatacja jest widoczna na pierwszy rzut oka, są opony do wymiany, są one od nowości na tym samochodzie, mają przejechane tyle, ile auto, prawie stówkę, bo tutaj zimówek chyba nie ma, także, także opony są no, no, do wymiany powiedzmy na wczoraj, tak. W środku Astra piątka to akurat jest wersja Enjoy, czyli taka niebiedna, niebogata. Jest klimatronik, jest tam podgrzewanie foteli, kierownicy, są parktroniki, przód i tył, fotochromy, tempomat i tak dalej. Fajne fotele, nie ma tam powiedzmy nawi, nie ma kamery cofania, nie ma ksenonów i tak dalej. Taka wersja powiedzmy po środku, są światła automatyczne, jak to Astra piątka, jasne wnętrze. Normalne auto, niezniszczone, normalnie e, użytkowane. No i drugi samochód to jest Insignia Kombi, tak samo jest to Insignia jeden, ale poliftować, sto piętnasty rok z podstawową jednostką, czyli jeden cztery turbo doładowaną, czyli sto czterdzieści koni. Tutaj auto już jest fajne, bo nowiutkie opony Goodyear, wielosezonowe, świeżo założone, świeżo wymienione tarcze, świeżo wymienione klocki. Niestety ktoś, kto to robił, no robił to, bo musiał, a nie wiedział, co się mu e, przytrafi. Samochód w takim srebrno-ciemnym e, kolorze. Też auto fajnie utrzymane, fajnie zadbane, nie ma się praktycznie technicznie od strony mechaniczno-technicznej do czego e, przyczepić. Ja wiem, że ten silnik jest troszeczkę niezbyt do tego auta, ale dla ludzi do normalnej jazdy on w zupełności, w zupełności mm, wystarczy, tak? Insignia duża, jak wiecie, przestronna. Ten egzemplarz akurat jest, no tak mówię, mechanicznie fajnie traktowany, fajnie zadbany. W środku też szacun, też wam pokażę od spodu, standardowo jest to tłumik, oczywiście tłumiki są fabryczne, wszystko jest nieruszane, wszystko jest nowe. No i tu jest problem, czyli tak zwany lampiarz, przetarty bok, od lampy do lampy, błotnik, dwie drzwi, przedni błotnik. No i to jest cała szkoda e, samochodu. Tak pan sobie powymieniał, robił serwisy i bum!
No w środku jak to Insignia, natomiast auto bardzo czyste, bardzo zadbane. Widać, że ktoś tutaj e, dbał nie tylko o rzeczy mechaniczne, ale wizualne. Mamy kamerę cofania, nawigację, podgrzewane fotele, klimatronik, tempomaty, te sportowe fotele e, elektrycznie ustawiane. Auto ma czterdzieści dwa tysiące oryginalnego przebiegu, więc to też e, punktuje na właśnie stan tego samochodu, jak on e, wygląda również nie tylko z zewnątrz, ale i wewnątrz, tak? Z tyłu praktycznie można powiedzieć mało kto jeździł. Pomiędzy, jak wam to nagrywam, dostałem już halo, że zasadniczo auta już nie ma, bo osoba, która czekała na taką Insignię, jak zobaczyła, w jakim stanie i jakie auto jedzie, tak nie, jak to się mówi, nie zastanawiała się długo i samochodu praktycznie już nie ma. I generalnie nie dziwi to, no bo tak jak mówię, no silnik nie należy do demonów prędkości, ale auto no ruszy z punktu A do punktu B. Fajne wyposażenie, technicznie zadbana. To, co nie miało przebiegu, ale miało swój wiek, było na bieżąco wymieniane, co potwierdzają wpisy, faktury i tak dalej. Także wkład finansowy tutaj na dzień dzisiejszy jest praktycznie żaden, a uszkodzenia, jak widzieliście, są gówniane, przetarcie, boczek do zrobienia, to jest wszystko. Także poprzedniemu właścicielowi dziękujemy za fajne utrzymanie auta, współczujemy straty fajnego auta, a nowemu e, widzowi gratuluję szybkiej decyzji, no i ma fajną Insignię. No dobra, przy okazji tego odcinka coś powiem wam, bo dużo osób pyta, jak jest na miejscu tutaj u nas i zasadniczo chodzi o dynamikę jazdy i spalanie Astry J jeden cztery powiedzmy versus Astra właśnie piątka jeden cztery. Eee, z czego się bierze ta różnica? To znaczy różnica jest na plus, jeżeli chodzi o piątkę. Każdy pyta, co jest ym, to spowodowane, bo wiadomo, net ma sto czterdzieści koni, tak? C D w piątce ma tych koni o dziesięć tylko więcej i trochę więcej niutków. Z czego to, z czego to wynika? Jeszcze wam dołożę teraz na zdjęciu trzeci samochód z tym samym silnikiem i powiem wam, gdzie jest różnica i dlaczego to tak jest, że piątki powiedzmy jeżdżą szybciej i są bardziej ekonomiczne, jeżeli chodzi o spalanie, niż powiedzmy Astra czwórka z tym samym silnikiem, powiedzmy o ten dziesięć koni mniejsza. No i teraz tutaj podejdziemy sobie, tutaj macie e, piątkę jeden cztery e, z tym, e, z C D im, czyli sto pięćdziesiąt, dziesięć koni więcej. I teraz wam pokażę trzy samochody i powiem wam, który będzie szybszy, a który będzie wolniejszy. Oczywiście wszystkie trzy to będą Astry z silnikami jeden cztery. I zaczynamy od najładniejszej, czyli najszybszej teoretycznie według waszych zeznań. Specjalnie dałem wam Astrę G T C czerwoną, bo są najszybsze. Tutaj macie Astrę czwórkę jeden cztery i wspomnianą naszą e, piątkę jeden cztery C D. I która z nich będzie najszybsza? No i dobra, już wam to wszystko wytłumaczę tak na szybko i tak dalej. Widzieliście te trzy samochody. Który będzie najszybszy? Wszyscy myślą, że Astra G T C czerwona, bez czerwona. Otóż nie, będzie najwolniejsza.
Później w środku będzie ta niebieska, czyli zwykła czwórka J pięciodrzwiowa jeden cztery, a najszybszym z tych wszystkich aut, najbardziej dynamicznym i ekonomicznym będzie Astra piątka w kombi. Dlaczego? Skąd się to bierze? Z masy tych pojazdów. G T C to jest tysiąc pięćset siedemdziesiąt kilogramów. Zwykła czwórka to jest tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt do tysiąc pięćset dwadzieścia, a piątka w kombi, która jest największa, najdłuższa, waży tylko tysiąc trzysta siedemdziesiąt pięć. I tu jest ta różnica. Nie tyle, że silnik C D o te dziesięć koni ma więcej, tylko te dwieście kilogramów prawie różnicy. Jak weźmiecie piątkę hatchback w Bida Edition, takiej tam podstawowej wersji, to ona będzie jeszcze lżejsza. To będzie ponad dwieście kilogramów różnicy. I stąd właśnie się dziwicie, czemu ta piątka tak się lepiej zbiera, mniej pali, ma lepsze osiągi, mm, jest żw-, żwawsza od po prostu od czwórek, szczególnie od G T C, która się wszystkim wydaje, że jest najlepsza, najszybsza i tak dalej. Mówimy o jeden cztery zbliżonej mocy, tak? No to właśnie przez to, przez tą masę, że jest ona zupełnie, e, zupełnie inna i tak to właśnie, e, wygląda, jak się, jak się człowiek przesiądzie z piątki do czwórki albo z czwórki na, do piątki i tak dalej. Dobrze, słuchajcie, to na tyle. Dziękuję Wam serdecznie za, za uwagę, pozdrawiam i do zobaczenia, mam nadzieję, wkrótce. Jak tylko coś będę miał, zawsze Wam chętnie pokażę, idę się brać do roboty. Trzymajcie się, pozdrawiam, hej, hej.